Witam Was na moim kanale. Muszę Wam powiedzieć coś smutnego. A to wszystko w dzisiejszym filmie. Filmik może nie będzie zbyt radosny, tak jak wszystkie. E, raczej smutne informacje będę Wam podawał w tym filmiku. E, to co jak zacząłem z YouTube'em i ogólnie, no trudno, no mówi się takie jest życie i się idzie dalej, co nie? Więc zapraszam Was do oglądania. Już nawet nie proszę o suby i łapki w górę, bo to jest bez sensu. Dobrze, mordeczki, więc na samym starcie chciałam po pokazać mój pierwszy vlog na YouTube'a. Jak ta historia się zaczęła, to było, to było ponad trzy lata temu. No takie jest życie, no teraz zobaczycie mój pierwszy vlog, jak, jak wtedy wyglądałem, a jak teraz wyglądam.
No kto?
Crossbargi.
Po trzy razy crossbargi to są trafienia w poprzeczkę i zaczynamy. Ja pierwszy podbijam, bo mi się chce i posuń się. Ale zgadywałem raz, dwa, cztery.
Cztery, no.
Tu i tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Jest, zapomnieliśmy dodać, że ten, kto przegra, wylewa się na niego wiadro wody.
No właśnie. I mamy pod koniec ten, no prezent. No dawaj szybko.
Jak?
To cięcie, cięcie. Dobra, to...
Ale i tak się nachyl, o kurde.
No, no, no to dawaj!
Wlałem.
No dawaj!
To nachylaj się.
Daj, daj mi to sam.
Dobra, na, nalej się na siebie sam. Za to łapa w górę.
<laughs> Za to łapka w górę i subik i my dziękujemy wam za oglądanie. I...
I, I on idzie teraz przebrać koszulkę.
No właśnie, i możemy już kończyć.
A więc dobrze, mordeczki, jak widzieliście, to był mój pierwszy vlog, naprawdę fajnie się to zapowiadało, nawet zrobiło ponad sto wyświetleń, jak na tamte czasy to było naprawdę bardzo dużo. Jeszcze z tym, że w ogóle cięć praktycznie nie robiłem, nie montowałem, nie przerabiałem głosu, miałem mikrofon z jakiegoś biedackiego telefonu, e, kamera, e, aparat nie był zbyt dobry, no ale jakoś to było, no i trzeba się tym cieszyć. A tak już na serio, to, pier- to był pierwszy e, vlog na moim kanale. E, wtedy napisałem Battlefield, Battlefield i, nie, i to miało być Battleflip, a nie Battlefield, bo to jest gra. I kto wygrał, Marcelo dwa zero czy Vertex? Kiedyś ja się nazywałem Vertex, nie miałem sobie w ogóle nazwy e, wybrać e, od Marcela dwa zero, bo się fajnie rymowało, chciałem sobie też dać jakieś liczby. I dałem Marcin, bo tak jest moje imię i trzy sześć pięć z tego, że kiedyś było taki bardzo duży hype na karty pa- Panini i to się, i to, i to się nazywało FIFA Panini trzysta sześćdziesiąt pięć. I sobie tak dodałem trzysta sześćdziesiąt pięć do niku, później powstało od mojego kuzyna Marko trzysta sześćdziesiąt pięć, ale nie chcę tutaj za bardzo pokazywać twarzy, ja tutaj swoją twarz w ogóle nie pokazałem, tylko pokazałem letko e, bluzkę, a więc nic, bo się bardzo wstydziłem kamery, więc tutaj nie ma co mówić. No i tutaj, tutaj jest kolejny filmik, co zrobił sto pięćdziesiąt wyświetleń, to jest ogólnie od mojego, to jest filmik, gdzie był mój brat i no to był pierwszy z twarzą. Nawet się nie patrzyłem, bo się tak stresowałem. Czyli będziemy nagrywać, nie?
Kamera na mnie. No dobra. Kolejnym kanałem to był kanał Lermes, który jeden film prawie dwa tysiące wyświetleń zrobił, więc jest naprawdę zadowolony. Pierwszy film to nie było nawet Full H D, tylko dwieście czterdzieści. Muszę powiedzieć tak, tu w ogóle nie umiałem wypowiedzieć zdania. Zamiast powiedzieć, że dzisiaj zwiedzamy se, e, że dzisiaj zwiedzamy se opuszczony dom, to ja mówiłem, dzisiaj wejdziemy se do... No to zapraszam do oglądania, słuchajcie. Dzisiaj, dzisiaj będziemy se wchodzić na Urbex. Tak się stresowałem. No to jest słaba jakość. Pierwszy filmik z dobrą jakością był tutaj. Też się stresowałem, ale tutaj nadałem ankietę, co wolicie. I każdy ze wszystko, ale po pierwsze nie będę pokazywał twarzy, e, ponieważ nie chcę, no bo oni by sobie nie życzyli, żebym pokazał ich twarz. E, no i to po prostu zwiedzałem sobie e, psychiatryk, naprawdę tutaj w ogóle tutaj sobie pomacałem, to był tu dev, to macał też, więc też sobie pomacałem. No i tak to było. Dobrze, mordeczki, pomi- pomijając tych dwadzieścia jeszcze kanałów, co tam był Telek, jakiś kurde sufiks był, ale dobra, teraz przejdziemy do mojego kanału Kezior, który pierwszy odcinek, oczywiście miniaturka z internetu i zobaczymy, jak to było. Pierwszy film na tym kanale. Ogólnie to z powtórki wziąłem, a wtedy jeszcze, o, widzicie Telek YouTube. Jest jeszcze ten kanał, możecie sobie wpisać.
Siemanko, z tej strony
Było mnie słychać na jedną słuchawkę, dlatego polecam jedną słuchawkę sobie dać za ucho, tak jak ja to w tym momencie robię i będzie wszystko git. Ogólnie to wszystko czytałem, w ogóle montażu nie było. A jak się, jak się pomyliłem, to zakończyłem nagrywanie i robiłem to jeszcze raz, więc nagrywałem to jakieś piętnaście minut.
E, na tym kanale będę o, szczególnie nagrywał Fortnite'a i jakieś
No już nie, niestety.
różne gierki z Battle Royale albo z ratowania świata. E, również będzie na przykład jakieś vlogi albo urbexy, bo mamy
No i tutaj sypleniłem sobie na kanale, że tam później jeszcze z Sekelem będę nagrywał. Dobra, pierwszy film ok. Drugi film, naprawdę bardzo dobry. Naprawdę bardzo dobra gra. Chyba z ponad dziesięcioma, z, z dziesięcioma fragami. Naprawdę bardzo dobrze. I to był mój pierwszy, ostateczny live, którym się wybiłem, można powiedzieć. Miniaturka, nieważne, że z neta. Live prawie pięć godzin, brat mi pomagał zrobić nim. I to był mój pierwszy live na tym kanale. Naprawdę bardzo dobrze. Na, na początku grałem pary, później więcej osób. W jednym momencie przełomowo było dwanaście osób. Byłem tak z tego zacieszony, że po prostu była to porażka. Znaczy porażka, ale w stopniu fajnym, pozytywnym stopniu, że po prostu nie umiałem się ogarnąć, bo pierwszy raz miałem tyle osób na wie. Taki był spam. I później już po prostu nie dałem rady, po prostu za długo grałem na tym komputerze i musiałem oddać e, live'a bratowi, albo bratu, nie wiem jak to się odmienia, e, i oddałem, ale niestety osoby spadły. Wtedy nie było Dromixa, nie znałem go, I wspierałem mojego ulubionego twórcę, czyli Jacoba. Później jak to wszystko było, zobaczyłem się z Dromixem, napisałem, czy dałby mi moda, na pierwszym byłem u niego na live'ie i dał mi tego moda. I wtedy ta nasza przyjaźń z Dromixem się zawiązała. I, dla, i wtedy zacząłem promować jego kod w sklepie. A może nie jego, tylko jego kolegi, tak samo jak mojego. Później e, zrobiłem filmik mały, ma, Mali Giganci, no ale to chyba wiadomo, wtedy był e, ogólnie hype na tych małych gigantów. I tutaj później live'y były już troszkę nieudane. I później tutaj zrobiłem shota, że Kruszwil rapuje, ale to dziesięć miesięcy temu, naprawdę. Ten kanał ma już ogólnie prawie rok, no ogólnie zablokowali mi to już. No i smutno. O kurde, ale twarz! A tutaj ze S K M live'a robiłem w namiocie. No i później to już te customy, no i fajne gierki ogólnie były. Customów wtedy jeszcze nie miałem. No ale widzicie, miałem tysiąc sto sześćdziesiąt subskrypcji. No jakoś, jakoś to było, jakoś się dało. Później już miałem bardzo dobre wyświetlenia, ponieważ pięćset wyświetleń, pięćset wyświetleń, tutaj dwieście, bo już mój kanał powoli upadał. Tylko grafikarze, można powiedzieć, i sam chciałem zrobić jakieś fajne miniaturki. Wtedy mi, mi też Keker jeszcze robił, no naprawdę, była bardzo fajna przygoda. I chciałem wam poinformować, że po tej ponad trzyletniej przygodzie z YouTube'a muszę wam powiedzieć, że niestety muszę zakończyć tego YouTube'a, ponieważ nie mam czasu na, na robienie tego YouTube'a, a i tak nie mam żadnych korzyści, ponieważ pieniędzy nie mogę wypłacić. Zawsze to robiłem z pasji, no ale no trudno. E, pieniądze też się w życiu liczą. E, tyle godzin poświęcam na nagrywanie, streamowanie, montowanie, robienie miniaturek, a nie mam z czego żadnych korzyści. No i niestety muszę e, wam e, pożegnać się z wami. To już jest ostateczny raz i niestety e, nie zobaczycie mnie już nigdy w osonie youtubera, może za tam dziesięć lat. Chciałabym podziękować przede wszystkim moim moderatorom, Agnieszce na przykład, czy tam, kurde, nie pamiętam o nią nikogo, <laughs> nikogo bardziej nie pamiętam, w ogóle moich moderatorów nie pamiętam. Aha, no Malinow-, Malinowemu, chociaż nie był zbyt długo, Bartkowi E, który był praktycznie od samego początku, e, W, W K Niko, czyli mój były moderator, naprawdę był też bardzo długo, jakiś tam Kalinowski, już nie pamiętam go zbyt, no i J P na czacie zawsze tym Malczyński, może teraz już zapomnieli o mnie, ale ja o nich dalej pamiętam i dziękuję. A co mordeczki myśleliście, że, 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 że zakończę kanał? Tak naprawdę nie, nie zakończę, bo jest Prima Aprilis! Ha, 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 ale się daliście nabrać. Ha, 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 ha. Ale lamusy z was, lamusy! Ha, ha, ha. Ja tak już naprawdę, ale to dzięki, że oglądaliście. No i tak naprawdę to wiecie, Prima Aprilis trzeba jakieś wyświetlenia sobie zrobić. Ktoś dzwoni na mnie Messenger!